Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na ćwiczenia rozluźniające spięte plecy. Ustaw się w klęku podpartym, wykonaj koci grzbiet. Ruchy są płynne. Pracujesz w jedną stronę z wydechem, w drugą z wdechem. Tu wydech, tu wdech. Poczuj, jak porusza się cały Twój kręgosłup. Ciężar jest rozstawiony porówno na ręce i nogi. Palce stóp mogą być zaczepione o matę, ale nie muszą. Ustaw je tak, jak Ci wygodnie. Zamień ten ruch na okręgi, które rysujesz swoimi plecami. W jedną stronę i w drugą stronę. Staraj się wydobyć jak największy ruch. Zejdź proszę na przedramiona i wykonaj kołyskę do przodu i do tyłu całym ciałem. Raz ciężar jest bardziej na rękach, raz bardziej na nogach. Przy tym staraj się mieć rozluźnione plecy i rozluźnione pośladki. Oddychaj sobie równo i spokojnie. Narysuj koło całym ciałem w jedną stronę, w drugą stronę.
Zatrzymaj, wróć na proste ręce. Następnie postaw kolana szerzej niż stopy. Usiądź na piętach i wróć do pozycji wyjściowej. Staraj się za każdym razem dotknąć pośladkami do pięt. Ręce są proste, ciągną w przód, a biodra ciągną w tył. Zatrzymaj się w dole, ustaw łokcie tuż przy kolanach. Twoim zadaniem jest odwrócić się do sufitu, prostując raz jedną, raz drugą rękę. Jeżeli czujesz, że możesz, patrz za ręką do sufitu. Wróć do klęku podpartego, tym razem ustaw ręce jak najdalej do przodu, biodra w jednej linii z kolanami i wyobraź sobie, że chcesz położyć klatkę piersiową na podłodze. Pozycja kota. Pośladki, plecy rozluźnione. Oddychamy i wracamy do klęku podpartego. Tutaj zaczep palce stóp o podłogę i ustaw się do psa z głową w dół, następnie wróć do klęku. W momencie, kiedy jesteś w psie, plecy powinny być proste, nogi też, głowa schowana między ramionami. Próbujesz dociskać pięty do podłogi. Zmiana. Lewa noga jest prosta i ciągnie piętą w tył. Tutaj będzie czuć rozciąganie lewej łydki. Zaprzyj się rękami mocno o podłogę, tak żeby było czuć to lepiej. Zamień nogę.
I rozluźnij. Pozycja klęku prostego. Wdech nad głowę. Z wydechem siadam na piętach. Wdech, przeciągnij nad głowę jak najwyżej. Z wydechem usiądź. Wdech, góra, pośladki napięte. Wydech, siadam, rozluźniam. Wdech, przeciągnij. I wydech. Nie przestawaj. Góra, wdech. Wydech. Nie spiesz się, wdech. I wydech. Teraz, w momencie, kiedy wstajesz, odwróć się klatką piersiową w lewo, następnie w prawo. Barki cały czas opuszczone. Ruchy są delikatne, ale próbuj skręcić tak mocno, jak się da. Przeciągnij się nad głowę i przeciągnij do boku. Raz prawa ręka ciągnie lewą, raz lewa prawą. Pośladki napięte, biodra lekko wypchnięte w przód. Rozluźniając nadgarstki, usiądź i ustaw się do klęku prostego. Lewa noga wędruje w przód i jest prosta. Wykonaj skłon i wyprostuj się. Skłon i wyprostuj. Tutaj będzie czuć rozciąganie tyłu nogi. Im bardziej naciągniesz palce stopy do góry, tym bardziej będzie to czuć. Zostań w dole. Jedna ręka oparta o podłogę, druga trzyma za stopę. Staraj się utrzymać proste plecy, dzięki temu jeszcze lepiej będziesz czuła rozciąganie tyłu uda. Może być też czuć to pod kolanem i na łydce.
Opuść teraz biodra jak najniżej się da i zostań w dole. Twoja lewa ręka rysuje półokrąg do tyłu i wraca na swoje miejsce. Przeciągam do przodu, nad głowę, do tyłu i wracam tą samą drogą. Biodra ciągle są jak najniżej. Ruchy ręki są obszerne. Zostań w dole. Zaczep palce prawej stopy o podłogę i ciągnij piętą w tył. Dodajemy ruch tej stopy. Pięta tył, pięta przód. Dzięki temu całe ciało przesuwa się bardziej do przodu, później bardziej do tyłu. Biodra wciąż jak najniżej. Odstaw kolano i powoli wyjdź z pozycji. Zamieńmy stronę, prawa noga w przód. Skłon i prostuję. Znowu zdecyduj, czy palce stopy masz naciągnięte w górę, czy raczej stopa jest rozluźniona. Wybierz swoją wersję na dzisiaj. Zostań w dole, ręce jedna na podłogę, druga trzyma stopę. Plecy prościutko, klatka piersiowa wypchnięta w przód. Oddychamy. Biodra jak najniżej. Prawa ręka rysuje półokrąg. Sięgam jak najdalej w przód, do sufitu, następnie za siebie. Patrzę za ręką. Rozluźnij.
Palce stopy z tyłu zaczep o podłogę. Pociągnij piętą w tył i pracujemy. Pięta tył, pięta przód. Zatrzymaj z tyłu. Odstaw. Powoli wyjdź z pozycji. Usiądź sobie proszę w siadzie skrzyżnym. Przechyl tułów raz w prawo, raz w lewo. Pośladki cały czas siedzą na podłodze. Barki opuszczone luźno. Szyja wydłużona. Ruch zaczyna się zwiększać. Sięgam raz w jedną, raz w drugą stronę, jak najdalej na macie. Pośladki wciąż siedzą. Dodaję przeciągnięcie ręki nad głowę. Postaw rękę tak daleko od siebie, jak możesz, ale dalej wciąż nie odrywamy pośladka. Super, zmieńmy pozycję na taką, żebyś miała dużo miejsca, by wziąć wdech, a z wydechem położyć ręce przed siebie. Tutaj chcemy wydłużyć kręgosłup maksymalnie. Czubek głowy ciągnie w przód, klatka piersiowa ciągnie w przód również. Może być czuć rozciąganie pleców albo pośladków. Powoli wyprostuj się i oprzyj rękami za plecami. Przełóż lewą nogę przez prawą do trójkąta i poszukaj poprzez przechylanie nóg w prawo i w lewo, w którym miejscu najlepiej czujesz rozciąganie lewego pośladka. Kiedy znajdziesz taki punkt, możesz się tam zatrzymać albo pracować poprzez ruch cały czas.
Oddychamy. Oprzyj się za plecami dosyć daleko, tak żeby było Ci wygodnie. Plecy oczywiście powinny pozostać proste. Usiądź sobie w tak zwanej żabce, czyli tutaj, gdzie Twoje stopy są złączone podeszwami, a kolana są rozchylone na zewnątrz. Zostajemy chwilkę i zmienimy stronę, prawa noga przez lewą. Albo szukasz punktu, który jest najbardziej spięty i tam się zatrzymujesz, albo pracujesz poprzez ruch cały czas. Rozluźniamy. Wyprostuj obie nogi, ale tak, żeby były rozstawione na około pół metra. Wykonaj skłon w przód. Chwyć tak nisko jak możesz, ale nie rób nic na siłę. Tutaj również staraj się utrzymać proste plecy, czyli nie ciągnij na siłę głową do nóg, do podłogi, raczej siedzisz wyprostowana i ciągniesz brzuchem i klatką piersiową w dół. Barki rozluźnione.
Powoli podnieś się i usiądź na piętach. Tutaj kolana są rozstawione tak jak Ci wygodnie, a ręce oparte za plecami. Klatka piersiowa wypchnięta w górę do sufitu, barki opuszczone. Zostajemy przez moment, następnie napnij pośladki i spróbuj podnieść je z nad pięt. Utrzymaj tą pozycję, dzięki temu będziesz czuła rozciąganie przodu ud. Rozluźniamy i kładziemy się w drugą stronę, na podłogę. Nogi pozostały ustawione tak samo. Powoli podnieś się, a ja dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.
Jeżeli chcesz obserwować mnie na bieżąco, zapraszam na mój Instagram Kasia Kilar Treningi.